Cześć moi drodzy, z tej strony Prey i zapraszam Was na cotygodniowy Weekly Bias w ramach mojego modelu Prey. Oczywiście zaczniemy sobie od kalendarza wydarzeń makroekonomicznych, przejdziemy sobie do D X Y, czyli tak naprawdę indeksu siły dolara, żeby sprawdzić, jak otworzył się dolar w ramach tego kwartału, czego możemy się spodziewać w ramach jego, no cóż, tutaj negatywnej korelacji wobec euro-dolara i wobec funta, więc będziemy dzisiaj dosyć mocno analizować tak naprawdę te główne pary walutowe w ramach mojego modelu. Zacznijmy sobie w takim razie od rzeczy podstawowej, czyli oczywiście zaczniemy sobie od kalendarza makroekonomicznego i tego, czego możemy się spodziewać w ramach konkretnej zmienności. Jeśli chodzi o poniedziałek i wtorek, no to tak jak widzicie, jest, są to dni pod znakiem no, zerowej ilości newsów, jeśli chodzi o wydarzenia, które mogłyby w znaczący sposób wpłynąć na rynek, no bo nie mamy żadnego czerwonego foldera, mówiąc, mówiąc tak naprawdę już w sposób jak najbardziej obrazowy, jeśli chodzi o Forexfactory. Dopiero środa, dziewiątego kwietnia, jest pod znakiem F O M C, F O M C Meeting Minutes, natomiast o godzinie dwudziestej, także jakby tutaj jeśli chodzi o rozegrania w Londynie, jakoś mocno się nie martwię, bo, bo jest to jak najbardziej akceptowalne w ramach, w ramach mojego modelu. O ile oczywiście nie jest to naprawdę jakieś niesamowicie istotne wydarzenie, które byłoby omawiane. Niemniej jednak jest to dopiero o dwudziestej, więc Londyn powinien być tutaj, no Londyn jest bezpieczny, mówiąc w skrócie, o ile w ogóle pojawi się jakiś setup, bo coś, co bardzo często podkreślam, taki brak newsów w poniedziałek, wtorek i dopiero środa tak naprawdę, kiedy my mamy nie newsy o czternastej trzydzieści, tak jak w czwartek, tylko no o dwudziestej, może być pod znakiem tego, że price action będzie mocno konsolidacyjne w okolicach tych trzech dni i trzeba się na to przygotować. Mówię może, bo oczywiście nie mam szklanej kuli, więc jeśli ktoś oczekuje tego, że powiem mu, co się wydarzy w ramach tych trzech dni, no to grubo się rozczaruje. Niemniej jednak to, na co ja się przygotowywuję, to to, że jeśli zobaczę bardzo mocno akumulacyjne zachowanie, to znaczy nie będziemy widzieli tego, że trendy przenoszą się na H jeden, na H cztery, jeśli chodzi o wyższe interwały, przynajmniej, od, przynajmniej mowa tutaj właśnie o tych H jeden, H cztery, no to w tym momencie dla mnie jest to jasna oznaka do tego, że raczej odpuszczam sobie wtedy handel. Natomiast to pokaże nam rynek. Dopiero rynek po otwarciu się w poniedziałek rozłoży nam karty i pokaże nam, jak tak naprawdę będzie się to klarować. Więc czwartek już powinno być naprawdę bardzo dobrze, jeśli chodzi o Londyn, bo mamy Core C P I o czternastej trzydzieści i bezrobocie. Czyli tutaj no, trzeba wziąć pod uwagę to, że ta czternasta trzydzieści, jeśli chodzi o czwartek, może bardzo mocno wpłynąć już na zmienność. I ja najczęściej wtedy staram się, a coś co mówię najczęściej, po pierwsze e, uciec z pozycji, to znaczy mieć pozycję zamkniętą przed tą godziną, albo ewentualnie zostawić runnera na niewielkim procencie mojej pozycji, jeśli rzeczywiście rynek wydaje się mocno tendencyjny w jednym kierunku, Dokładnie tak, jak mogliście zobaczyć w tamtym tygodniu w środę. E, możecie sobie zobaczyć na wykresach, jak wygląda tendencyjność w danym kierunku, kiedy Londyn w taki drapieżny sposób określa kierunek, a Nowy Jork na przykład tylko ten kierunek kontynuuje, niżeli walczy z nim i stara się tak naprawdę odwrócić sytuację. Później mamy piątek, mamy G D P na funcie, więc piątek dla mnie odpada pod kątem funta. E, tutaj ta zmienność może być po prostu, tak jak mówię, wpływająca na mój stop loss w znaczący sposób, więc to mnie nie interesuje. Mamy Core P P I o czternastej trzydzieści i Prelim, e, Consumer Sentiment, więc tutaj jeśli chodzi o piątek, również wydaje się to sensowne pod kątem euro-dolara, a reszta dni tak naprawdę jak najbardziej ok i pod kątem euro-dolara i pod kątem funta, także tutaj jest ok. Tak jak wspominam, F O M C Meeting Minutes jest u mnie na czerwonej liście, mogliście to zobaczyć, jeśli chodzi o poprzedniego mentorshipa, natomiast nie w takich sytuacjach, moi drodzy, kiedy jest o dwudziestej i kiedy mamy, kiedy nie jest to w parze z żadnymi tutaj um, oczywiście stopami procentowymi i tak dalej, więc tu pod tym kątem nie ma problemu. Jeśli chodzi o Londyn, jak najbardziej. Nie zdziwię się, jeśli Nowy Jork będzie po prostu na to w jakiś sposób czekał. To wszystko tak naprawdę zależy. Niemniej jednak przejdźmy do rzeczy kluczowej, moi drodzy, czyli do otwarcia się kwartału na D X Y. To jest rzecz szalenie dla mnie przynajmniej istotna. Jak otwarliśmy kwartał na dolarze w stosunku na sile dolara, na indeksie siły dolara w stosunku do głównych par walutowych, które oczywiście współpracują, które przedstawiają tą współpracę ze Stanami Zjednoczonymi, więc moi drodzy, pierwsza i najważniejsza rzecz, zebraliśmy już dołek z poprzedniego kwartału, to znaczy w tym momencie, w tym nawet zrobimy sobie to w ten sposób, żeby to nam, żeby to nam łatwo tutaj było skrótowo przedstawić, powiększę Wam to, żebyście widzieli to w sposób jasny i jak najbardziej czytelny oczywiście. No jest na czterdziestce, to powinno być ok. Więc zebraliśmy dołek z poprzedniego kwartału na samym D X Y, co oznacza, że tutaj ten sentyment spadkowy na razie pozostał, ale pytanie jest, w jaki sposób oczywiście ta reakcja, którą tu jesteśmy w stanie zmierzyć, na ten moment wygląda, bo od momentu spadku zrobiliśmy niecałe minus trzy procent, natomiast teraz jesteśmy już zdecydowanie na poziomie minus, minus, moi drodzy, jeden przecinek dwa i tak dalej, więc widać, że gdzieś tutaj otrzymujemy wsparcie. Nie ma się co dziwić zresztą, bo znajdujemy się mimo wszystko w fair value gap miesięcznym, czyli mamy tutaj monthly fair value gap, jeśli chodzi o samego D X Y, więc jest to znaczący punkt, jeśli chodzi o to, czego możemy się spodziewać w ramach, w ramach oczywiście tego, jak zamknie się ten miesiąc na D X Y. Sposób zamknięcia się wobec tego fair value gap jest kluczowy i powinien być dla nas kluczowy, dlatego że trzeba pamiętać o tym, że na interwale miesięcznym na D X Y znajdujemy się w ramach tego order blocka. Poprzedni miesiąc nie wykazał negacji pięćdziesiąt procent tego zakresu, więc jeśli szukamy sensownego, realnego wsparcia, które jest w sposób powtarzalny na każdym interwale, w sposób fraktalny przedstawiane, no to w tym momencie możemy mówić o tym, że tutaj ten order block na ten moment utrzymuje. Pamiętajcie, wicks do the damage, body tell you the story. I to są rzeczy, które, które są nam w stanie w tym momencie przedstawić właśnie realny przykład tego, w jaki sposób, w jaki sposób powinniśmy szukać, przynajmniej według mnie i według konceptów I C T, wsparcia i według tego, jak Wam pokazuję to zresztą na przestrzeni bardzo już długiego czasu na tym kanale. No zobaczycie tu konsekwencje, myślę, jak w wielu, wielu innych, jak, jak i ciężko zauważyć, powiedzmy sobie szczerze. Niemniej jednak, moi drodzy, mamy tu fair value gap, do którego wpadliśmy, czyli imbalance, lukę cenową. No i teraz to, co powtarzam, zamknięcie się powyżej pięćdziesięciu procent będzie nadawało nam kierunek w kierunku tego fair value gap, jeśli zamkniemy się oczywiście w tym miesiącu tak, że go rzeczywiście zostawimy, bo reakcja może wydarzyć się oczywiście wcześniej. Niemniej jednak zwróćmy uwagę sobie, moi drodzy, na interwał weekly. Na interwale weekly, moi drodzy, mamy podobną sytuację, to znaczy mamy order blocka, do którego tutaj wpadliśmy i z którego jest, jak zawsze zresztą, bardzo precyzyjna reakcja, więc mamy order blocka, moi drodzy, wzrostowego na interwale tygodniowym, szalenie istotne w połączeniu z fair value gap, w połączeniu tutaj z breakerem, więc jest tego naprawdę sporo. Zresztą od breakera często widać wtedy, moi drodzy, właśnie pięćdziesiąt procent reakcji, niemalże co do pipsa czy co do tika, w zależności od instru-, w zależności od instrumentu i danych, z których korzystamy. Niemniej jednak, tak jak Wam wspominałem, no jest to bardzo, bardzo, bardzo mocna i istotna reakcja, jeśli chodzi tutaj o te poziomy. Więc w tym momencie, patrząc na interwał weekly, warto zwrócić uwagę na to, że rzeczywiście mocno ta cena została wyciągnięta. Co prawda, to znowu musimy przyznać, nie ma sensu się tu łudzić, że została wyciągnięta, natomiast przesunęliśmy te equal lowsy, które się tu znajdują i to jest bezapelacyjne, jeśli chodzi o, o to, więc tutaj warto zwrócić uwagę na to w ten sposób. A, bardzo ważna anotacja. Wiele osób mnie pyta, Prey, Prey, czemu ty nie korzystasz już z wykresów na futuresach? Tak często je chwaliłeś. Ja często odpowiadam w komentarzach, moi drodzy, że <clears throat> wielokrotnie mi to skomplikowało bardziej trading niż rzeczywiście mi pomogło. Miałem czas, w którym rzeczywiście mm, wydawało mi się, że otrzymywałem dzięki nim większą klarowność, natomiast później zrozumiałem, że pewnego rodzaju elementy, które dzieją się na futuresach, e, jeśli chodzi o rynek walut, który jest zdecentralizowany, jeśli chodzi o to, że mamy rolowania kontraktów, mamy pewne gapy, które się tam wydarzają, to wiecie, dużo łatwiej jest te rzeczy wykorzystać na Nasdaqu, na S and P, na takich instrumentach, które, no powiedzmy sobie szczerze, są głównie wyceniane właśnie na C M E. Rynek walut jest rynkiem zdecentralizowanym i jednym z naj-, jest tam jeden z największych obrotów tak naprawdę na rynku, a na futuresach mamy ułamek tego obrotu, więc prawda jest taka, że na bazie po prostu mojego backtestu, na bazie testowania, przynajmniej według mnie, tak jak mówię, nie każdy musi się ze mną zgadzać, natomiast mi z danych wyszło dosyć, dosyć łatwo Było mi to wykazać po prostu na bazie moich backtestów, że tutaj jeśli chodzi o pary walutowe, to zdecydowanie data provider forex kropka com na TradingView wygrywa, jeśli chodzi właśnie o dosta-, dos-, po prostu o dane i zgadzają się one z większością prop firm, z większością tych takich bardzo bardziej uznawanych, z większością brokerów. Po prostu są one jak najbardziej zbliżone do tego, co widzimy. Więc to jest jak najbardziej moim zdaniem zbierają całokształt tych wydarzeń. I na ten moment w ten sposób z tego korzystam, bo tak jak mówię, futuresy bardzo często mają pewne mechanizmy, które nie przedstawiają później nam całości konkretnego price action. Oczywiście mówię tutaj o walutach, rynku zdecentralizowanym, żeby ktoś później nie myślał, że w ten sam sposób sądzę na przykład o Nasdaqu. Jeśli ktoś handluje na indeksach, no to moim zdaniem korzystanie z czegoś innego niż z wykresów C M E, no powiedzmy sobie szczerze, jest dosyć bezsensowne, bo tam mamy tak naprawdę bardzo, bardzo dobre jakościowe dane, jeśli chodzi o te instrumenty. Oczywiście, jeśli chodzi o waluty, również one są fajne jakościowo, natomiast niepełne bardzo często i to później powodowało we mnie konsternację. Tak jak mówię, backtestowałem i tutaj chcąc być z wami szczerym, no muszę wam w ten sposób to przedstawić po prostu, jak to wygląda u mnie, jak zawsze. Moi drodzy, więc tak to wygląda z perspektywy interwału weekly. Mamy reakcję z order blocka tygodniowego, więc tutaj warto wspomnieć o tym, że no ta reakcja się tu znajduje. I teraz coś, co zawsze powtarzam, zadajemy sobie pytanie, czy ta reakcja w ramach tych samych zasad, o których powtarzam, piętnaście, piętnastominutowy interwał przechodzi na godzinny i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście mamy po drodze inne interwały, ale to pozwala nam uzyskać taką jasną klarowność, bo to są interwały, które są znaczące, tak H jeden, H cztery to są interwały, które już naprawdę mogą przełożyć się na wyższe na wyższe, moi drodzy, interwały typu D jeden. Więc to, co teraz sprawdzam, to jak ta reakcja z tego order blocka wygląda. Po pierwsze na interwale dziennym. Co mnie interesuje na interwale dziennym? Na interwale dziennym, moi drodzy, interesuje mnie przede wszystkim to i możemy sobie teraz już wyłączyć tutaj oczywiście te fair value gap, żeby nam to tu nie, nie, nie robiło w żaden sposób zamieszania, dlatego że nie chcę po prostu, żebyście, żebyście mieli tutaj bardzo dużą ilość, wiecie, bardzo dużą ilość po prostu mazianek na wykresie, tak zwanego lipstick. I mnie interesuje w tym momencie teraz to, jak ta reakcja wygląda. Czy na interwale dziennym my cokolwiek przesunęliśmy, moi drodzy? Absolutnie nie. Mamy tutaj natomiast volume imbalance'a, na którego warto zwrócić uwagę w charakterze tego, co się tu wydarza. I szczerze mówiąc, jak to volume imbalance'y na D X Y, bardzo często cena do nich wraca.
<clears throat> Kiedyś nawet pokusiliśmy się o to, żeby skorzystać z takiej, kiedyś powiem Wam o tym narzędziu, który zbiera dane na temat bardzo różnych sytuacji na rynku. To jest narzędzie płatne, natomiast szczerze mówiąc, nie jestem jeszcze do końca przekonany co do sposobu, w jaki ono działa. Mam do niego kilka zarzutów, więc na razie jeszcze o nim nie mówię publicznie. Natomiast jest to narzędzie, które zbiera właśnie informacje na żywo z bardzo dużej ilości danych, jak na przykład konkretne gapy, konkretne fair value gapy i jak procentowo mamy szansę na wypełnienie ich, czyli przedstawia nam prawdopodobieństwo na bazie bardzo dużej ilości danych. Natomiast znalazłem na bazie również swojego algorytmu, który kiedyś utworzyłem, kilka odstępstw i kilka nierówności między tym, więc dajcie mi jeszcze troszkę czasu, jak będę miał pewność, że jest to coś naprawdę sensownego, to wtedy Wam to również przedstawię. Więc mamy volume imbalance na D X Y, rzecz, która działa niesamowicie jak magnes. Mamy tutaj, moi drodzy, tego potężnego tak naprawdę po pierwsze order blocka, który się tu znajduje w ramach tej serii świec. Oczywiście ta ostatnia świeca również będzie order blockiem, ba, to również będzie order blockiem, więc tutaj mamy bardzo dużą ilość de facto w tym momencie potencjalnej, potencjalnych reakcji, których możemy się spodziewać w ramach strefy premium. Jest gdzie wracać do volume imbalance'a, do breakera, który się tu nawet znajduje. Nie chcę teraz Wam tego wszystkiego zaznaczać, natomiast strefa premium jest wypełniona w tym momencie konkretnymi points of interest, do którego można, do których można w tym momencie spodziewać się konkretnego wzrostu. Więc nie ma się co oszukiwać, będzie to na pewno działało jak magnes, w szczególności, że mamy tą pierwszą reakcję z previous quarterly low. Zwróćcie uwagę, zebraliśmy je i teraz mamy co do dosłownie pipsa reakcję od tego previous quarterly low. Więc tak jak widzicie, no troszeczkę tego, troszeczkę tego jest. Ten breaker jest tu bardzo istotny, bo wiecie, on mógł dać nam wsparcie, natomiast został zanegowany. Breaker to jest po prostu, moi drodzy, będzie o tym w mentorship, ale breaker to jest po prostu w, w przypadku breakera, na przykład wzrostowego, to jest wzrostowy order block, który został zanegowany. Trudne? Nie wydaje mi się. Bądź, bądź w tym momencie, gdyby to było na odwrót, spadkowy order block, który został zanegowany. Moi drodzy, wsparcie zamienia się w opór, opór zamienia się w wsparcie. Logiczne, sensowne, uniwersalne. Więc tutaj z tego fair value gap ewidentnie dostaliśmy mocną reakcję na przesunięcie rynku. Dobra, H cztery. Czy H cztery w tym momencie jasno przesunęło rynek? Moi drodzy, szczerze, absolutnie nie uważam, że tak jest, dlatego że zwróćcie uwagę, wszystko to, co się tutaj dzieje, ja wiem, że niektórzy potraktowaliby ten dołek jako internal i wiem, że wiele osób stara się zrobić eksternale, internale w sposób uznaniowy. Moi drodzy, nie wygląda to tak. Jeśli mamy odnogę ceny od swing lowa do od swing high'a, przepraszam, do swing lowa i od tego swing lowa nie mamy utworzenia nowego dołka tak naprawdę poniżej, tylko w tym momencie otrzymujemy tutaj wsparcie, to można traktować to jako manipulację na ten moment i wielokrotnie tak to wygląda. To na razie, co jest między Tą wyceną sto cztery przecinek zero dwadzieścia osiem, a tą wyceną sto jeden przecinek dwieście sześćdziesiąt siedem. Jest to, moi drodzy, internal i jest to bezdyskusyjne, jeśli mówimy o konceptach I C T, dlatego że w ten sposób, moi drodzy, to wygląda. Na razie, tak jak widzicie, według tego, e, mamy tutaj perspektywę znowu premium and discount. Jeśli popatrzymy na to, na charakter całej tej odnogi cenowej, widzimy zresztą, że cena dosyć mocno tutaj, e, dosyć mocno reaguje na ten moment z pierwszej strefy, pierwszej strefy, moi drodzy, premium, ale dopóki nie zobaczymy jakiejś negacji na niższych interwałach, nie spodziewałbym się niczego więcej. Więc, moi drodzy, przede wszystkim patrząc na to z tej perspektywy, po pierwsze, warto mieć jak zawsze na wykresie coś, co jest mega, mega istotne, czyli oczywiście previous weekly high, previous weekly low. Rzeczy, które zdefini-, definitywnie pozwalają nam, e, pozwalają nam określić to, moi drodzy, gdzie będziemy zmierzać w ramach ekspansji całego tygodnia. To są rzeczy, które definitywnie nam pomogą. Em, monthly high i weekly low to na razie, wiecie, to są na razie płynności, które w tym momencie, jeśli chodzi o previous quarterly low, to jest dokładnie to samo, no bo dopiero się otwarliśmy, więc tak to wygląda, moi drodzy, jeśli chodzi o to. E, więc, e, na ten moment tak naprawdę patrzyłbym na to pod tym kątem, więc dla mnie to, co jest najważniejsze, to w tym momencie to, czy ta reakcja, e, z którą, gdzie utworzyliśmy dołek z zeszłego tygodnia, jak ona będzie wyglądać. E, moim zdaniem ten volume imbalance, tak jak widzicie, on, e, dosyć mocno działa jako magnes, ale otwarcie się powie nam wiele, więc mamy bardzo dużą ilość, e, points of interest w tym momencie, jeśli chodzi, moi drodzy, o strefę premium na D X Y. E, zobaczymy, jak potwierdzi nam to, jak potwierdza nam to oczywiście, moi drodzy, euro, dolar, funt i tak dalej. Więc oczywiście na eurodolarze rzecz analogiczna. Previous quarterly high. Jeśli chodzi, moi drodzy, o to, w jaki sposób to wygląda. Zebraliśmy szczyt z poprzedniego kwartału bezapelacyjnie, nie ma się co oszukiwać. Utworzyliśmy, co ciekawe na ten moment, equal highsy na kwartale jeszcze z zeszłego roku, więc to też jest całkiem interesujące. Niemniej jednak przejdźmy na razie po kolei, więc previous quarterly high zebrane. Jesteśmy, moi drodzy, w ramach tego fair value gap, które się tu znajduje, jeśli chodzi o, mm, jeśli chodzi o interwał miesięczny, więc fair value gap jednomiesięczny jak najbardziej, również analogicznie do D X Y. Analogicznie, moi drodzy, coś co Wam powtarzałem, jesteśmy w ramach tego order blocka, dopóki świeca miesięczna nie zamknie się powyżej pięćdziesięciu procent, no nie mówimy tutaj o tym, że ten order block został zanegowany. But I tell you the story, wicks do the damage, moi drodzy, standard. Więc na razie reakcja analogiczna, nie ma się co oszukiwać, nie będziemy przez to przechodzić po raz setny. Na interwale weekly również mamy fair value gap, moi drodzy, tylko jeszcze tutaj warto zwrócić uwagę właśnie na tego order blocka, moi drodzy, na tą serię tych świec, która tu się znajduje e, i <clears throat> z tego, co możecie zobaczyć, No serię dwóch świec tak naprawdę, chociaż ta druga to już taka zmęczona ewidentnie. Niemniej jednak reakcja z tego order blocka jest jak najbardziej i widzimy, że no dosyć wysoko ta reakcja, ta reakcja była, natomiast mamy ze strefy premium, z tego miejsca rzeczywiście mamy dosyć istotną reakcję od fair value gap, od konkretnego order blocka reakcja była i no jest bezapelacyjna, moi drodzy, jeśli chodzi o to, więc zmieńmy, zmieńmy sobie w takim razie widoczność, żeby tutaj nam nie, nie bruździło to na ten moment, bo nie potrzebujemy tego, zdajemy sobie sprawę już z tego, gdzie się to znajduje. Zdajemy sobie sprawę z tego, że na wyższych interwałach mamy potwierdzenie tej reakcji, więc jak najbardziej możemy sobie to zmienić. Coś, co nas teraz, moi drodzy, interesuje, to po pierwsze powinno nas zainteresować właśnie ponownie to samo, co mamy w przypadku, w przypadku, dajcie mi chwileczkę jeszcze, w przypadku wierzchołka i dołka z poprzedniego tygodnia. Analogicznie dołek z zeszłego tygodnia, previous weekly low i, moi drodzy, mamy wierzchołek z zeszłego tygodnia, previous weekly high. Patrzymy teraz na to, co zwykle, czyli przede wszystkim interwał dzienny. Na interwale dziennym, moi drodzy, widzimy tutaj przełamanie struktur, więc w tym momencie de facto no nie ma się co oszukiwać. Premium and discount, znajdujemy się w premium, ale tendencja jest wzrostowa. Mamy znowu w discouncie tutaj, tak samo jak w dolarze, jak w D X Y, mamy powody, żeby powrócić do tego, do tego, do discounta, bo mamy tutaj, moi drodzy, tego breakera, który się tu znajduje, który miał zadziałać, zadziałał na pierwszym raz, za pierwszym razem jako opór, został zanegowany, więc mamy breakera. Powracamy teraz do tego breakera. Pytanie, czy ten breaker wystarczy, bo w przypadku tego mamy serię jeszcze tych świec całą, jeśli chodzi o order blocka, jeśli chodzi o wsparcie. Ba, mamy serię naprawdę w mocnym discouncie, do której możemy, do którego, do której możemy wracać i na podstawie której będziemy formować pewnie modele, jeśli rynek rzeczywiście będzie głęboko ten discount eksplorował. Pamiętajcie, my tutaj szukamy potencjalnych miejsc, które zwiększą prawdopodobieństwo tego, że nasza reakcja będzie jak najbardziej sensowna. Więc pod kątem właśnie tego, że wskazujemy bardziej prawdopodobne wydarzenie. Więc moi drodzy, patrząc na to z tej perspektywy, na ten moment, na interwale H cztery i na ten moment, jeśli chodzi o to, jak wygląda to z niższych interwa- na niższych interwałach, moi drodzy, analogicznie. Na ten moment mieliśmy reakcję tak naprawdę z tego order blocka od tego swing lowa do tego swing high'a. Dla mnie jest to po prostu external. Dlaczego na przykład nie previous weekly low jest dla mnie externalem? Zwróćcie uwagę, moi drodzy, że my mieliśmy tu reakcję z tego order blocka, więc zawsze ja Dlatego szukam swing lowa i swing high'a ostatniego, bo to bardzo często wskazuje nam ostatnią reakcję, więc mnie interesują ostatnie reakcje, więc na ten moment, patrząc na to z tej perspektywy, no to mnie bardzo mocno interesuje ten wierzchołek i ten dołek i w jaki sposób cena tutaj będzie się, moi drodzy, poruszać. Widzimy na ten moment dosyć mocne tutaj reakcje z, z discounta, ale na H cztery mamy już pierwszą wskazówkę. Wstępnie zanegowaliśmy pięćdziesiąt procent tego fair value gap. Nie został on zinwertowany, ale wstępnie zanegowaliśmy pięćdziesiąt procent. Zamknęliśmy się poniżej pięćdziesięciu procent. Więc teraz na niższych interwałach można tutaj oczekiwać tego, w jaki sposób cena będzie reagować z tych konkretnych order bloków. To jest dosyć istotne, bo to będzie nam później definiować, moi drodzy, to, czy możemy atakować nawet te niższe poziomy, o których wspominałem. E, jako że te koncepty są fraktalne, no to zwróćcie uwagę, że my mamy tu po drodze co atakować, możemy testować po kolei każdy z tych, każdy z tych tak naprawdę order bloków, który wcześniej dał nam reakcję, ale możemy też głębiej zaatakować pięćdziesiąt procent na przykład tego breakera. Więc z każdego z tych miejsc możemy oczekiwać reakcji według moich modeli Prey. Bardzo prosta rzecz, moi drodzy. To nie chodzi teraz o to, że my mamy pamiętać każde z tych miejsc i tak dalej. Nie, trzeba pamiętać tylko o tym, że jeśli będzie formował się nasz model wejścia, to jest naprawdę bardzo proste. To ważne, żeby on był po prostu w którymś z tych miejsc, które sobie wyznaczamy z perspektywy wyższych interwałów, bo to daje nam wskazanie bardziej prawdopodobnego wydarzenia. I nagle nasz punkt zapalny jest zmieszany z możliwością wystąpienia bardziej prawdopodobnego wydarzenia, odwrotki, bo ma przyczynę na wyższym interwale. To naprawdę nie są trudne rzeczy. To jest po prostu nic innego jak wykorzystanie fraktalności price action, fraktalności wykresu świecowego. Coś, do czego wykres świecowy został stworzony, moi drodzy, już wiele, wiele lat temu. Więc weźmy teraz pod uwagę to, w jaki sposób wygląda, moi drodzy, jeszcze można tutaj zwrócić uwagę również na to, że my z tego order blocka tutaj mieliśmy konkretną właśnie reakcję, która doprowadziła atak na to, tego fair value gap. Więc mnie interesuje teraz to, jak będzie rynek wyglądał w ramach właśnie tej konkretnej odnogi krótkoterminowo, jeśli pojawi się jakiś model, na pewno zresztą zobaczycie go u mnie na kanale. Dobra, więc wygląda to w ten sposób. Euro macie wracać do strefy discount, D X Y macie wracać do strefy premium. Zobaczymy, czy rzeczywiście, czy rzeczywiście ten powrót wystąpi. Będzie to rynek nam pokazywał, jak zresztą otwarte karty zazwyczaj już robią się w poniedziałek. Widzimy dosyć mocno sentyment i to, czy będziemy budować i jak będzie wyglądał Weekly Open. Pamiętajcie o tym Weekly Open. To jest naprawdę bardzo potężne narzędzie. Moi drodzy, analogicznie na funcie znowu zebraliśmy previous quarterly high.
Bardzo podobnie zresztą mamy zebrane previous quarterly high. Przejdźmy teraz na interwał miesięczny, moi drodzy. Znajdujemy się w order blocku, natomiast zwróćcie uwagę, zresztą funt naprawdę bardzo często te order bloki, no pierwsza reakcja od pięćdziesięciu procent, no to jest po prostu niepodważalna wręcz i zwróćcie uwagę, jak my teraz się chowamy pod tą reakcją dosłownie. Więc pierwsza reakcja z tego order blocka dosyć istotna. Natomiast na co warto zwrócić uwagę, to, moi drodzy, na to, że my nie przesunęliśmy tutaj na interwale miesięcznym rynku, tylko cały czas świece zatrzymują się w tym fair value gap. Więc warto na to zwrócić uwagę, natomiast już zamknęliśmy się poniżej pięćdziesięciu procent. Więc to nam mówi o tym, że no, tendencja raczej jest spadkowa wobec dolara, jeśli chodzi o to. No i znowu reakcje z premium się wydarzają. Przechodząc na interwał weekly w tym momencie, jak to wygląda. No moi drodzy, no chyba bezapelacyjnie widać, jak mocna reakcja była z tego order blocka na interwale weekly i z tego, z tego fair value gap i z tego order blocka w tym miejscu. Znowu bardzo, bardzo intensywna i mocna reakcja, zgaszenie świecy, utworzenie relatywnych equal lowsów tutaj, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o wykres weekly na funcie. No, bezapelacyjnie jest to widoczne i naprawdę te equal lowsy tutaj leżą sobie i dosłownie czekają. Mamy potężny fair value gap, który się tu znajduje na interwale weekly, więc, więc jest do czego wracać, mówiąc po raz kolejny. W ten sam sposób jest do czego wracać, moi drodzy, w strefie discount. Mamy fail to displace, bardzo duże. Zamknęliśmy się pod tym wierzchołkiem, nie przesunęliśmy go, moi drodzy. Mieliśmy duże, duże zasięgi, ale zwróćcie uwagę, jak to wygląda bez knotów, jak wygląda od moment otwarcia się do zamknięcia tygodnia. No, dosyć mocno widać to, co chcemy zresztą, to, co chcemy zobaczyć. Previous weekly low, moi drodzy, i previous weekly high. No, zdecydowanie nie zdziwię się, jak zaatakujemy dosyć mocno previous, previous weekly low w tym momencie, moi drodzy, bo no, jesteśmy blisko i mamy tutaj potężną ilość points of interest. Analogicznie na interwale dziennym mamy bardzo dużą ilość tutaj luk do wypełnienia. Czy te luki dały nam już jakąś sensowną reakcję? No moim zdaniem nie do końca. Wręcz mamy tu zanegowanie teraz, zanegowanie, moi drodzy, mamy przede wszystkim na ten moment już, czy to jest jeszcze breaker? Jeszcze, moi drodzy, nie. Natomiast na ten moment mamy zanegowanie tego order blocka. No to jest definitywnie największy zakres, jeśli chodzi o ostatnią świecę, więc pięćdziesiąt procent, nie, zanegowanie pięćdziesiąt procent, przepraszam, żeby być precyzyjnym, zanegowanie pięćdziesiąt procent, bo patrzę też na to i tutaj to zanegowaliśmy, natomiast tego order blocka zanegowaliśmy pięćdziesiąt procent i jesteśmy już w dolnej ćwiartce.
Ekstremalnie spadkowa, spadkowa przesłanka co do tego, gdzie będziemy atakować następne poziomy, więc funt ma do czego wracać i ewidentnie ta struktura na ten moment została zanegowana. Więc patrząc na to z tej perspektywy oczywiście musimy wziąć pod uwagę to, że mamy też tutaj luki cenowe, natomiast, natomiast mamy też equal lowsy tutaj, które będą na pewno działać dosyć mocno jak magnes. Oczywiście mówię na pewno, jeśli cena zacznie do nich zmierzać, no bo to ja, tak jak mówię, nie, nie uskuteczniam tutaj przewidywania przyszłości, nie uskuteczniam porad inwestycyjnych, tylko mówię, jak ja przygotowywuję się w ramach mojego modelu i już w tym momencie widzę, że po prostu chcę zobaczyć reakcję w ramach właśnie tego zabudowania, które tutaj było. Zresztą no, akumulacja, moi drodzy, manipulacja i dystrybucja wręcz jest widoczna tutaj na wyciągnięcie ręki na ten moment. Zobaczymy, jak rzeczywiście będzie to wyglądać. Szczególnie, że narracja jest taka, jakby ten, że ten dolar naprawdę ma iść do piekła. Już wszyscy o tym tak krzyczą głośno i mówią, że aż już trochę, wiecie jak to jest, już trochę, już trochę mam wrażenie, że to już zostało kilkukrotnie wycenione. No ale dobra, to nieistotne, my bazujemy na czystym price action, nie bazujemy tutaj na tym, co nam się wydaje, tylko patrzymy, jakie są realne reakcje i to, co widzimy. Moi drodzy, to wszystko, jeśli chodzi o to, o dzisiejszy weekly bias dla Was. Mam nadzieję, że jesteście jak najbardziej usatysfakcjonowani i zadowoleni. Trzymajcie się, bądźcie bezpieczni, cześć i widzimy się w przyszłym tygodniu.